Ten kolor tłumi twój apetyt. Prawie nigdy nie zobaczysz jedzenia w tym kolorze. Dlaczego? Bo twój mózg, widząc go, mówi: stop, nie ruszaj. Mówię o niebieskim. W naturze niebieskie jedzenie jest ekstremalnie rzadkie. Często kojarzy się z czymś zepsutym, niejadalnym, a nawet trującym. Twój pierwotny instynkt podpowiada: to podejrzane. Dlatego prawie żadna restauracja nie używa go w swoim brandingu. Genialne, prawda? Ale skoro niebieski to stop, to jakie kolory mówią jedz? I to szybko. Spójrz na logo tych gigantów fast foodu. McDonald's, K F C, Burger King to nie przypadek. To mistrzowska manipulacja psychologią kolorów. Czerwień jest energetyczna, stymuluje apetyt, przyspiesza bicie serca i wywołuje poczucie pilności. Żółty to kolor radości, słońca i jest najszybciej zauważalny. Razem tworzą Ketchup and Musztarda Effect, mieszankę, która krzyczy: jedz teraz. Następnym razem, gdy zobaczysz te kolory, pamiętaj, to nie przypadek, to nauka o głodzie w akcji. Odwrotnie działa.